Cześć, nazywam się Iwona. W ostatnim odcinku mówiliśmy o wyostrzaniu, zatem dzisiaj porozmawiajmy o redukcji szumu w Lightroom Classic. Zapraszam. Czym jest szum? To niepożądany efekt ziarnistości obrazu cyfrowego. Mamy z nim do czynienia, kiedy używamy dużych wartości I S O, nie doświetlamy obraz lub używamy bardzo długiego czasu naświetlania. Podobnie jak wyostrzanie, narzędzie do redukcji szumu znajduje się w Develop i panelu Detail. Omówione wcześniej suwaki ostrości, poniżej mamy sześć suwaków do redukcji szumu. Pierwsze trzy suwaki odpowiadają za szum jasności, a pozostałe trzy za szum koloru. Podobnie jak w przypadku wyostrzania, ustawmy sobie odpowiednio podgląd, który nam ułatwi pracę, czyli obraz na sto procent, jeden do jednego, przez kliknięcie tutaj wewnątrz, bądź przez kliknięcie na sto procent w nawigatorze lub, jeśli tutaj mamy zamknięte, wykrzyknik, który tutaj mamy w panelu Detail po lewej stronie. Tak samo okienko, które tutaj też pokazuje nam szczegół w stu procentach. I tutaj ten szczegół możemy sobie wybrać, przesuwając wewnątrz okienka, bądź tym tutaj narzędziem. Akurat mam teraz na sto procent, więc będzie mi... O, proszę bardzo. A, sobie cofnęłam. Możemy sobie wybrać, o, na przykład to miejsce na zdjęciu i ono będzie nam się tutaj wyświetlało w tym oknie. Powracamy do podglądu jeden do jednego. Tak przygotowani przystąpmy do pracy. Tutaj mamy suwak Luminance zero, szum nieruszony i przesuwamy w tę stronę i go usuwamy. Zobaczmy, co będzie, jeżeli przesuniemy na maksa. No troszeczkę plastikowo. No szumu nie ma, ale jest plastik. Powiększymy tutaj, prawda, żeby był widoczny cały kadr. Nie, nie za bardzo. Możemy oczywiście przywrócić detal, ale kosztem szumu, bo szum będzie się pojawiał. No nie, no nie zupełnie. Wycofamy sobie to.
I teraz po prostu powoli przesuwamy sobie ten suwak, bo niestety usuwanie redukc-, redukcja mm, szumu wiąże się z utratą ostrości w szczegółach, bo tak jak w poprawianiu ostrości wpływaliśmy na cały obraz, włącznie z płaszczyznami, a chodziło nam o szczegół, tutaj też działamy w ten sposób, że działamy na cały obraz, chodzi nam o płaszczyznę, ale on wpływa również na szczegół. Tutaj też możemy użyć sobie Alt, który stawmy sobie tę redukcję, no powiedzmy na poziomie trzydzieści osiem. Teraz detal. Detal na zero, no obraz jest nieostry, przesuwamy i wraca w ostrość w szczegółach, w tych detalach, w tych naszych krawędziach. Teraz kontrast, przesuwamy, wcisnę, wciskam Alt, przesuwamy sobie suwak, przywraca nam kontrast w szczegółach, no ale szum też jest bardziej widoczny niż przed użyciem tego suwaka. Także wszystkie te wartości musicie sobie ustawić według własnych potrzeb, własnego uznania, własnego smaku. Teraz przejdźmy do redukcji szumu kolorowego. Zmienimy sobie zdjęcie, bo wydaje mi się, że na tym będzie to lepiej widać. Tutaj I S O tutaj mamy już maksymalne, więc ten szum będzie spory. Usuńmy najpierw szum luminancji jasności. O, przywrócimy trochę detal. Oczywiście pamiętajcie, że możecie to robić z altem. Będzie to lepiej widoczne. Zwłaszcza jak przywracamy szczegóły. O. Teraz przejdźmy do, do, te, do tego naszego meritum sprawy, czyli szumu kolorowego. Po zaimportowaniu zdjęcia automatycznie ustawiona jest tutaj wartość redukcji na dwadzieścia pięć. Jakby to wyglądało, gdybyśmy zrzucili plik RAW do naszego programu i ta redukcja by nie wskoczyła, byłaby na wartości zero. Tak wyglądałby nasz obraz. Proszę. Cały obraz wyglądałby w ten sposób. I dzięki temu suwakowi usuwamy ten, te niepotrzebne przebarwienia. Może być na trzydzieści trzy. I tak samo możemy sobie przywrócić detale. Tutaj trochę detal przywrócimy.
Tutaj mamy rozmycie tego. Widzimy, co się dzieje, jak używamy tego suwaka. Rozmywa się ładnie. O. Teraz mamy cały kadr. No tutaj jeszcze troszeczkę widać w tych cieniach te kolorowe szumy. Spróbujmy, czy coś to da, jeżeli smoothness. O. I zobaczmy, jak nasz obraz wyglądał przed redukcją szumu i po redukcji szumu. Pamiętajcie o tym przycisku we wszystkich panelach, gdzie, który pozwala nam na porównanie tego, co było przed wykonaniem danej czynności i jak to wygląda po zadaniu tego efektu. Usuwanie szumu macie zakończone. Jeśli wasze zdjęcie zrobiło się miękkie, nieostre, możecie spróbować je oczywiście podostrzyć. Oczywiście tutaj wciskam Alt, przesuwam promień, ale pamiętajcie wtedy o maskowaniu, bo wyostrzenie w tym momencie wyostrza również i uwydatnia to ziarno, które, którego chcieliśmy się pozbyć, usuwając szum. Także róbcie to delikatnie, pod kontrolą i oczywiście zastosujcie maskę. Tutaj wcisnąłem Alt, stąd ta zmiana obrazu, żeby wyostrzenie weszło tylko na krawędzie. Proszę. Także można pokusić się wyostrzyć jeszcze obraz, tylko należy pamiętać o użyciu maski. A co jeśli chcemy usunąć szum tylko na pewnym obszarze? Oczywiście jest to możliwe tak samo jak w wypadku wyostrzania. O, mój pies Trupta chyba chce wyjść na dwór, ale skończmy. Maska znajduje się tutaj. Jeszcze raz pokażę. Tutaj na górze nad panelem Basic mamy maski. Bierzemy sobie tą maskę. Możemy wybrać pędzel, możemy wybrać gradient. Wybierzmy pędzel. Ja tutaj przejdę do innego zdjęcia. Wybraliśmy ten pędzel. Tutaj możemy sobie ustawić jego średnicę i chcemy usunąć, tutaj zrobimy sto procent, no może nie. W tych ciemnych partiach chcemy usunąć szum. No to sobie tak zaznaczamy. Malujemy sobie tutaj maskę.
Jeśli gdzieś wyszliśmy poza obszar, który chcemy edytować maską, yy, przepraszam, narzędziem do usuwania szumu, to sobie tutaj bierzemy gumkę, mamy bardzo proszę tutaj, wyczyścimy i z powrotem, o, tylko możemy sobie tutaj, zmniejszymy sobie teraz pędzel. No i tutaj w tych obszarach, gdzie mamy ciemne pola, bo tam zapewne jest ten szum, malujemy maskę i tam, gdzie namalowaliśmy tę maskę, będzie zastosowany ten miejscowy, o, tutaj widać, że ona jeszcze jest, musi być, o, tu, taka naprawdę mocno czerwona, proszę. Teraz w miejscu, gdzie jest ta czerwona maska, będziemy mogli zastos- zastosować efekt usuwania szumu. I tutaj mamy jeden suwak, no ale jest i przesuwamy. Teraz zwiększę nam podgląd do stu procent. Uda się? Uda się. I proszę, jak działa na tych fragmentach, które zaznaczyliśmy redukcja szumu. No, jakiś efekt powstał. Także w ten sposób również możecie usunąć szum, z tym, że na, na pewnym fragmencie zdjęcia, który został namalowany tą maską. Mam nadzieję, że mój film Wam pomógł. Problem szumu jest już dla Was do ogarnięcia, także dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne.